Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Adi i witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. W tym vlogu porozmawiamy sobie o komunikacji interpersonalnej. Także jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zostawili subskrypcję, dali łapkę w górę i nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żebyście otrzymywali powiadomienia o każdym nowym filmie na moim kanale. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z vlogiem. Więc jak już mówiłem na samym początku w dzisiejszym vlogu, porozmawiamy sobie o komunikacji interpersonalnej, także zapraszam was do oglądania. Komunikacja interpersonalna to sposób porozum- porozu- porozumiewania się co najmniej dwóch osób, tak zwanych interlokutorów, rozmówców, polegający na, wz- na, wza- na wzajemnym wysyłaniu i odbieraniu komunikatów werbalnych i pozajęzykowych. Komunikację interpersonalną można Komunikację interpersonalną in, inaczej nazywa się rozmową. Jej celem jest nawiązywanie interakcji pozwalającej na wymianę informacji, emocji, myśli. W rozmowie biorą udział nadawca i odbiorca, którzy tworzą i analizują komunikaty przygotowane w zrozumiałym dla obu stron kodzie i przesyłanie specjalnym kanałem. Także w tym vlogu było, byłoby na tyle. Trzymajcie się do kolejnego vloga na moim kanale. Nara!